Właśnie chciałem zagrać w Tung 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 Sahur Horror Game na itch kropka i o. No i w plikach, gdzie miałem pobierać grę, i to taki filmik był.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Mm.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Ciekawe, co to znaczy, nie?
Hi, seremnya.
Ile to trwa?
Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang suka sahur.
Mm, ten, ta generacja jest ugotowana. This generation is so cooked, bro. To be honest. Więc jak widzieliście, byłem, to było śmieszne intro trochę. I no, dosłownie, ja, żeby uruchomić to, to ja w ogóle jakieś rzeczy musiałem robić w ogóle. Nawet Microsoft Defender mnie musiał obraniać, musiałem interweniować, ale to jest łatwe do jakby, nie, nie wyłączyłem Microsoft Defendera, tylko po prostu jakby dałem więcej pokaż opcji czy coś takiego i jakby dałem uruchom to, bo tam mi w ogóle wykryło jako wirusa potencjalnego. Jesteśmy w ogóle w grze Tung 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 Tung's Nightmare. Już ja nie wiem w ogóle, dlaczego ta generacja poszła i no totalny to jest w ogóle totalny jakiś kurde brain rot, ja nie wiem. To jest podobne do Bombardiro, Crocodilo, Tralalero, Tralalero, Tralala. Ej, co jest? Halo? <clears throat> O! A ja muszę otworzyć Open Your Eyes. Otwórz swoje oczy. No dobra, co my tu mamy w tym pokoju? Oczywiście jest grafika jak ze starych gierek na P S X-a. Na PlayStation, tak zwane. <clears throat> Mogę jakieś stać, coś. Halo? Nie wiem, ta gra jest trochę zbugowana chyba, czy nie? O! Jezu, się zesrałem trochę. Jest już trzecia A M? Jest już trzecia rano? No. Czy ja mogę kliknąć spację, czy coś? Halo? Ja nie... <clears throat> Ja tego nie mogę kliknąć, halo! <laughs> Ja nie mogę kliknąć, co jest? No ja rzeczywiście klikam każdy możliwy przycisk na tej klawiaturze i ja nie mogę słownie. O, nie da się, no nie da się, halo. Halo, co ja mogę zrobić, halo? O. A, pod E, no. To jednak nie każdy przycisk klikałem. It's time for Sahur. Spałem. A, jakby ten. Zasnął o pierwszej. I zasnąłem o pierwszej i jestem ba- jeszcze bardzo śpiący. I moje oczy są zmęczone. Pójdę jeszcze spać. Eee, no budzik, halo. Jest. Co, już mam F? F to sleep.
<clears throat> No, halo. Halo, halo, halo? <clears throat> Kto, kto puka? Ale kto może pukać? Ale przecież nikogo nie ma w domu. Muszę, mogę wstać jakoś, coś? Wow. La, mogę zapalić światło czy coś? Przypadkiem mnie tutaj, nie wiem, nie zbrainrotują. Czy, czy to jest Tung Tung? To jest Tung Tung Sahur? <clears throat> Ja jeszcze powinien efekty chyba z CapCuta dodać, takie, te takie ogień, nie? Co to jest? Tung Tung Sahur, ja coś... Aha, walnął mnie młotkiem. <clears throat> Dosłownie mnie młotkiem walnął. <clears throat> Gdzie jestem? Gdzie ja jestem? Dokładnie. Ja już muszę pod E, no fajnie byłoby, gdybym prawym albo lewym, no. Co to za miejsce? What is this place? Mogę sprint... Oh fuck. Mogę sprintować, to oznacza, że tu będzie... Jakaś gonitwa, co za jasność. Tung tung, Sahur? Halo? Ja nawet nie wiem, czy dobrze idę, nie? Jakby... Przyszedłem w losowe miejsce. Kartka. Zbierz sześć suchor foods? A, <clears throat> jedzenie tego. Sahura. Nie zdążyłem nawet przeczytać, bo zajmowałem się tłumaczeniem. Nie muszę zebrać. Waspada sosok tung tung. Aha. Nie wiem, jak ktoś jest brainrot, to może mi powiedzieć, albo iPad Kidem, to możecie mi wytłumaczyć, co to znaczy, bo ja nie, nie mam pojęcia. Ale muszę sześć jedzenia jakiegoś znaleźć. Tung tung, sahur. A dla sahura. Suchor. Tutaj na sto procent musi, no, oczywiście nie będzie. Kto by się spodziewał. Dosłownie <laughs> pierwsze co, to od razu nie wstałem, nie ktoś pukał do drzwi, że w ogóle w takim małym mieszkaniu ja mieszkam, to nie wiem, ja serio jakieś... Ej, P O W to chyba było mieszkanie w Warszawie za siedem milionów. <laughs> Za pół miliona. E, siema, ja to jest dla ciebie jedzenie, gościu. <clears throat> Dla ciebie jedzenie. E. Ej, ty on mnie goni, co jest? <laughs> Co to jest? Nie. Ej, ej, skibidi, co, co jest? On szybki jest, halo, gościu. Ej, co jest? Co jest? A to, to w ogóle też mogę wejść, chyba młotka potrzebuję jakiegoś, ej, gościu. Nie, już nie mogę tam wejść, ej. Bo ja sprinta nie mam, to jest problem, bo ja sprinta dosłownie. Siema, może sobie pobiegamy, cardio robimy.
W końcu trochę schudniesz, co nie? E, czy ty ślepy? Proszę powiedz, że to nie jest ślepy. Please, don't tell me this is a dead end. Dobra, to nie jest dead end, dobra. <clears throat> To ale trochę powiem szczerze, on mnie, on mnie będzie gonił do końca gry. Ja muszę cztery <laughs> nie no, jedzenie. Ale gość, no ja nie jestem twoim jedzeniem, ja ci szukam jedzenia, no chłopie, no. To jakaś, jakiś podział musi być, co nie? E, podział to ja chyba się z tobą, wiesz co, podzielę czym... Kurde, myślałem, że go robię, ale sprinta by mnie zabrakło, shit. <clears throat> No siema. Ale masz fajną twarz. Aha, żadnego jumpscare'a, żadne nic, że mnie dednął czy coś? Wow, naprawdę. <laughs> Ta gra coraz bardziej jest dziwna, ale dobra, no nieważne. Uff. Mam już dwa jedzenie. <laughs> Dwa jedzenie, dwa jedzenia. No i... On jest w ogóle szybszy trochę od gracza. Tylko problem w tej grze jest polega na tym, że trzeba stać w miejscu, żeby się staminka zregenerowała. Więc no. <clears throat> Ale, ale mam jedzenie. O, tu już drugie jedzenie, dobra. Szybko, no zbieraj, zbieraj! I mam młot. Ej, co ja z tym młotem mogę zrobić, halo? Co dziś tobie zrobię? I powiedz. Dobra, może jednak go nie będę podnosił, ale... Dobra, mam cztery jedzenia. Już. Bo tu było piąte zaraz. Zaraz już za rogiem. Więc sobie zbiorę. To jest po prostu soda jakaś. No, chodź, chodź. No chodź. No chodź. Dobra, <laughs> nie, nie, jednak wolę jednak nie atakować na razie. No jasny ciul, no gościu, no. <laughs> Nie no. No nie no, muszę twoją mordę oglądać. Jest siekiera, mam siekierę. Dobra. Ja to zrobię chyba. Rozwalaj, rozwalaj. Mam, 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 mam. <clears throat> Ja sobie przeżyłem grę? Ja czy on tu wejdzie? O kurde, wlazł tu, szybko. Sze... Ja, ja, ja chcę... Halo. No i mam już to zrobione, no i co? Jest to kod sześć jeden sześć chyba. Nie, sześć na sześć. <clears throat> No i co tu? Chyba ten pasek musi się do końca ten ładować. I co? Eee...
I co? <clears throat> No właśnie, i co? Um, może tu powinienem z jakieś zjeść? Coś wziąć tutaj? Space to sit. U-, muszę usiąść tutaj, dobra. Kurde, no trochę nie lada wyzwanie to było, e, dla mnie, żeby em, to przejść. Zajęło mi to trzy próby, ale no dobra. <clears throat> Piąta rano. Em, czy... <clears throat> Było dla...
Tung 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 sahur.
E, <laughs> Co ten sen? Coś, co to, co to był za sen, który właśnie miałem? <clears throat> Tung tung sahur. Chciałem w ogóle powiedzieć, że to może dla mnie jest jedzenie jednak. Hmm. Jaka jest godzina? Muszę iść do sahur. I need to have sahur. Czy muszę mieć sahura? Nie. <clears throat> No. O nie, coś mi się wydaje, że tuż tutaj... Ej, to jest studio, ej, co jest? To jest moje studio gamerskie? I właśnie, to jest potwierdzone nowe info. To, to jest stanowisko każdego youtubera, nie? To jest stanowisko każdego youtubera. To jest mieszkanie każdego youtubera. <laughs> No i tyle. To jest kawalerka za pół miliona w Warszawie. Jest dalej trzecia w nocy. Na szczęście no budzi nie, nie zaspałem na Sahura. Chcę ugotować trochę noodles najpierw. Tego makaronu jakby. <clears throat> No. Nie no, już thank you, dzięki za granie. Nie no, przyznam szczerze. <clears throat> No, jak na pięć dni, na pięć dni ciężkiej roboty, to przyznam szczerze, ta gra mega fajnie wygląda. Jest bardzo dobrze zrobiona. No i mi się po prostu podobała, no. No to był...
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
No właśnie, to był to.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Ih, seremnya. Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
A, nie mogę.
Konon katanya kalau ada orang yang
X D, nie. Więc co? To, moi drodzy, był... O, Select Language, a to jest English, Indonezja. No i co, moi drodzy, to był Tung Tung Nightmare, Tung Tung Nightmare. I no co, to jest Tung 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 Sahur, kolejny Brainrot i tyle no. Co mogę powiedzieć, mega fajna, śmieszna gierka, fikuśna.
Jak wyjdzie jakaś druga część, to na pewno ogram ją. Lub jakieś inne, jeżeli macie jakieś nazwy innych brainrotów. Oczywiście ta gra jest darmowa, macie linka w opisie. I to jest na itch kropka i o. I to jest gra indie tak zwana. No i co, no taki typowy brainrot, no co, no <laughs> mega śmieszna była, fajna. Czasami trudna, ale no udało się już ujść, jak widzieliście. No i co, no ja byłem Pro B G, zostawcie suba, łapkę w górę, jeżeli chcecie, no i, no i widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie jakiś brainrot odcinek, nie wiem, no. Dobra, więc ja się z wami żegnam i idę oglądać Tralalero Tralala i Bombardiro Crocodilo. Elo!